Cześć, witajcie w Co to będzie w Ameryce, naszym cotygodniowym podsumowaniu stanu kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych. Ja nazywam się Miłosz Wiatrowski-Bujacz.
Ja nazywam się Marta Nowak.
I dzisiejsze podsumowanie zaczniemy od spojrzenia na sondaże, ponieważ w zeszłym tygodniu omawialiśmy debatę. W naszym wtorkowym newsletterze wspominaliśmy o tym, że do tego momentu jeszcze takich sondaży podebatowych nie było wystarczająco dużo, żeby wysnuć jakieś wnioski. Natomiast teraz już tych sondaży przybyło i wnioski wyciągać można.
No właśnie, bo, bo ja jestem jak to, to dziecko we mgle, nic nie wiem, co Amerykanie myślą po tej debacie, jak tutaj się głosy nam, prefer- preferencje wyborcze rozkładają.
Wczesne wnioski.
Miłosz, powiedz mi, powiedz, co w tych sondażach.
Ukazało się już w tej chwili dziesięć sondaży ogólnokrajowych z takich, powiedzmy, sondażowni czy, czy, czy centrów badań publicznych, które mają dobre wyniki w przeszłości, jeśli chodzi o, o przewidywanie wyników wyborów, czyli z takich po prostu najbardziej, powiedzmy, prestiżowych, renomowanych sondażowni. Ukazało się tych sondaży, jak już powiedziałem, dziesięć. W ośmiu z nich Harris prowadzi o co najmniej cztery punkty procentowe w skali kraju.
W skali kraju.
W sześciu właśnie o cztery, w jednym Reutersa o pięć, w jednym A B C Ipsosa o, o sześć.
Czyli widać, że po tym jak Amerykanie uznali, że ona tę debatę wygrała, Trump przegrał, że widać to, nie? Bo wcześniej te różnice były mniejsze.
Tak, tak. I są dwa sondaże z tych dziesięciu, gdzie wyniki dla Kamali są trochę gorsze. Jeden opublikowany właśnie parę godzin temu. Powtórzmy. Um, tak, i są dwa sondaże z tych, z tych dziesięciu, gdzie wyniki Kamali są trochę gorsze, a Trumpa lepsze. Jeden najnowszy, New York Timesa, w którym w skali kraju e, idą łeb w łeb, mhm. ale do tego sondażu zaraz wrócę, ponieważ tam są inne bardzo dobre wiadomości dla, dla Harris. E, I jeden sondaż takiej e, pracowni, która ma opinię jednak bardzo prorepublikańskiej, natomiast faktycznie była bardzo dobra, jeśli chodzi o przewidywanie wyników w dwa tysiące dwudziestym roku. To jest sondażownia Atlas Intel i tam Trump był o trzy punkty procentowe nad Kamalą. Natomiast każdy z tych sondaży ma margines błędu około trzech punktów procentowych, więc tak naprawdę nawet ten, ten jeden, a tutaj no właśnie wspomniałem, że Atlas Intel ma, ma reputację jakby zdecydowanie e, no raczej szacuje wyniki dużo bardziej na korzyść republikanów, więc też są pewne wątpliwości co do tego, czy oni faktycznie mają taką świetną metodologię, czy po prostu no, w dwa tysiące dwudziestym roku wynik Trumpa był dużo lepszy niż pokazywały wszystkie inne sondaże, a oni akurat, jako że są zawsze przesunięci na korzyść republikanów o te parę, parę punktów procentowych, no to trafili na zasadzie takiej, na jakiej e, zepsuty zegarek też wskazuje dwa razy na dobę e, dobrą godzinę.
No ale właśnie jak wiemy, wybory w Stanach Zjednoczonych nie polegają na tym, że tutaj każdy głos waży tak samo. Liczą się tak naprawdę kluczowe stany, te wahadłowe, te swing states, więc pytanie, jak w nich sobie radziła w tych sondażach Harris, a jak Trump?
I tutaj właśnie wracamy do tego, co powiedziałem, że w tym sondażu najnowszym New York Timesa są też bardzo dobre wiadomości dla Harris, ponieważ też po debacie przeprowadzono już też znowu pięć takich dosyć prestiżowych albo w skali kraju sondażowni, albo sondażowni, które się specjalizują właśnie w tym stanie, w Pensylwanii, pięć sondaży i w czterech z nich Kamala prowadzi zdecydowanie o trzy lub cztery punkty procentowe, w tym właśnie w tym najnowszym New York Times, to jest dosyć ciekawe.
Mhm.
W skali kraju wyszło, że idą łeb w łeb, ale w Pensylwanii, że Kamala prowadzi o cztery punkty procentowe, co jest wynikiem, który ona by wzięła z, z pocałowaniem ręki, gdyby tak faktycznie było.
Oczywiście.
Jest jeden sondaż najgorszy dla Kamali w Pensylwanii z ostatniego tygodnia, też wskazywał, że są jakby łeb w łeb, czterdzieści dziewięć do czterdziestu dziewięciu procent, więc przewaga Kamali w, pan, w Pensylwanii się w średnich sondażowych się, w średnich sondażowych się poprawiła.
Mhm.
Przed debatą, w okolicach debaty średnia sondażowa dawała jej tam około zero przecinek siedem zero przecinek osiem punkta procentowego przewagi, teraz to już jest bardziej jeden przecinek dwa. Mówię tak bardzo szczegółowo, ponieważ w tej chwili Pensylwania, jeśli wszystkie stany zagłosowałyby tak, jak wskazują średnie sondażowe, no to to jest ten stan, który by przepchnął Kamalę powyżej dwustu siedemdziesięciu głosów elektorskich, powyżej dwustu sześćdziesięciu dziewięciu elektor- głosów elektorskich, czyli tego progu, tak.
Czyli tego progu wygranej.
I to nie jest ostatni stan, w którym ona prowadzi. Prowadzi jeszcze w Nevadzie mniejszą e, różnicą, mniejszym stosunkiem głosów. To byłby taki po prostu dodatek, który, którego nie potrzebuje.
Jezu, ja pamiętam cztery lata temu, jak się śledziło, bo ta Nevada, tam te wyniki tak wolno spływały, jak się śledziło, jak zagłosuje Nevada?
Tak, i Arizona to były też takie właśnie stany, Georgia, akurat Pensylwania w miarę, no trochę szybciej te, te stany Midwestu ogłosiły swoje wyniki.
Tak.
No i też są dwa stany, w których jeszcze prowadzi Trump, Karolina Północna i Georgia, które, jak pisaliśmy w newsletterze, są praktycznie niezbędne dla Trumpa, żeby, żeby on mógł wygrać ten wyścig o, o, o Biały Dom, ale tam średnie sondażowe wskazują na, na przewagę Trumpa zer- rzędu zero przecinek jeden albo zero przecinek dwa punkta procentowego, więc naprawdę
Mhm. To co jest nic, biorąc pod uwagę margines błędu.
tak, więc widzimy zdecydowanie po, już tak wracając do tego pierwotnego pytania, czy widzimy jakiś taki sondażowy wzrost poparcia dla Kamali po debacie? Zdecydowanie widzimy. Kamala według tutaj różne strony, różne, różni analitycy sondaży mają różne podejście do tego, które sondażownie są ich zdaniem najbardziej prestiżowe, wiarygodne, więc te średnie sondażowe też są różne. Natomiast Średnia średnich sondażowych to jest prawie trzy punktów procentowych przewagi dla, dla Kamali w skali kraju. I to jest wynik, który prawdopodobnie w zupełności by jej wystarczył do tego, żeby zdobyć też wystarczająco głosów elektorskich właśnie w tych, w tych kluczowych stanach, mimo tego, że, że te głosy elektorskie trochę jakby no, skręcają w stronę faworyzowania republikanów, o których, o, o tym będziemy mieli cały odcinek, co to będzie już w najbliższych tygodniach.
Tak.
Natomiast za dwa tygodnie, za dwa tygodnie
Za, za dwa tygodnie, możemy chyba zapowiedzieć. Za dwa, za dwa tygodnie w czwartek duży odcinek o systemie wyborczym w Stanach, o tym, jak to kolegium elektorów działa. Dowiecie się wszystkiego, czego nie wiecie o swing states, także już, już możecie ostrzyć sobie te zęby.
Tak, więc Kamala zdecydowanie widzimy odbicie po, po debacie, tak jak można się było tego spodziewać. No i jeśli chodzi o, o sondaże, to już tutaj dłużej, dłużej nie będę, nie będę zanudzał. Przejdźmy do tego, jak sprawa się ma w, w kampaniach wyborczych obu sztabów.
No właśnie, słuchajcie, kampania Trumpa. W kampanii Trumpa ostatnio nam wychynęła nowa zupełnie postać i o niej dzisiaj sobie porozmawiamy. Pani Laura Loomer, trzydziestojednoletnia, Jezu, nie wiem dlaczego wiek jej po prostu od razu, bo jest kobietą, bo jest kobietą, więc od razu jej wiek jest najważniejszy, to znaczy ona trochę sprawia wrażenie, jakby była nową dziewczyną Trumpa, szczerze mówiąc.
Bo jest kobietą!
On ją zabrał na przykład na obchody, e, chciałam powiedzieć dziewiątego, jedenastego, e, na obchody jedenastego września, zamachu i tak dalej. Mimo że, co to zwróciło też uwagę, że Laura Loomer jest osobą, która kocha teorie spiskowe i jedną z takich, które powielała, było na przykład to, że cała, cały zamach jedenastego września to było inside job rządu Stanów Zjednoczonych.
Rządu republikanów, tak? George'a W.
Tak, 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 tak.
Busha.
To by było, no, e, więc, e, więc to dosyć e, ironiczne.
Deep State'u.
No ale ona też inne, inne ma absolutnie mega kontrowersyjne wypowiedzi. Ona powiedziała o, o Kamali Harris, że jeżeli ona zostanie prezydentką, to cały Biały Dom będzie śmierdział hinduskim jedzeniem. To już nawet takie mega trumpistki, mega hardkorowe maga polityczki, jak na przykład Marjorie, Marjorie Taylor Greene, tak jest, kongresmenka, mówiła, że to nie reprezentuje republikanów od Trumpa, to, to pani Loomer tutaj, my tak nie myślimy, to jest rasistowskie.
Taylor Greene. Tak, a ona to jest ta, która mówiła o laserach kosmicznych, prawda?
Tak, zresztą właśnie Taylor, Marjorie Taylor Greene to jest też osoba, która po prostu bardzo siedziała w świecie QAnona i tych wszystkich teorii, ale to jest za dużo nawet dla niej.
Tak. Tak, nazywają niestabilną psychicznie i udokumentowaną kłamczuchą, więc no tak, jak już Marjorie Taylor Greene tak o tobie mówi, a jest z tego samego, powiedzmy, uniwersum poglądowego, no to, to tak, to jest dosyć wymowne.
Co tam jeszcze ta Loomer? Taki jest, nie wiem, jaki... O, ona na przykład mówi o sobie, że jest dumną islamofobką. To jest też taki highlight po prostu z, z cytatu Wiki Quotes Laura Loomer.
Tak, ona w ogóle zasłynęła z tego, jest słynna z tego, na jak wielu platformach została zablokowana albo jej konto zostało usunięte. No i nie są to tylko takie platformy jak właśnie Facebook, Instagram czy, czy w przeszłości Twitter, ale też takie platformy właśnie, które się zajmują wynajmowaniem samochodów albo <laughs> dostarczaniem jedzenia. E,
Czyli po prostu pisała na Google Maps takie recenzje, że ją zablokowali, typu, nie?
tak, tam po prostu przez jakieś aplikacje bankowe została mniej, mniej więcej na polskie warunki po prostu zbanowana z Blika.
Wyrzucona z naszej klasy.
<laughs> Tak, ona też w przeszłości była stażystką, czy pracowała w bardzo różnych firmach skrajnie prawicowych, jeśli chodzi o, o, o sektor medialny, powiedzmy. W tym, myślę, że takim, który najwięcej osób może w Polsce kojarzyć, Infowars Alexa Jonesa, takiego już naprawdę po prostu kosmicznego, kosmicznego szura, to, to tam Laura Loomer zbierała swój po prostu dziennikarski sznyt. Potem już nie mogła, ponieważ dostała bana po prostu ze wszystkich możliwych miejsc, gdzie można iść jako dziennikarka z legitymacją prasową. Loomer też no, wypowiada się w dosyć żołnierskich słowach na temat tego, co Trump powinien zrobić z demokratami po tym, po tym jak ich, jak już dojdzie do, do władzy.
Co powinien zrobić?
W wywiadzie z Timem Poolem, też takim właśnie skrajnie prawicowym influencerem, który okazało się parę tygodni temu, że był finansowany przez Kreml.
Największe zaskoczenie świata, nie?
Tak, jakieś ogromne sumy, po prostu chyba sto tysięcy dolarów miesięcznie otrzymywał od Kremla. On mówi, że jest ofiarą tego, bo przecież on nie wiedział, skąd idą te przelewy i on został po prostu, on jest tutaj prawdziwą ofiarą, to jest on.
Ojejku, o!
Pool się pytał, czy, czy Trump powinien zrobić listę demokratów, którzy po tym, jak on dojdzie do władzy, powinni trafić do więzienia, na co Loomer odpowiedziała, że oni po prostu powinni zostać straceni za zdradę stanu.
A. No, wiedziałam, że Trump miał takie pomysły, żeby na przykład rozstrzeliwać dealerów narkotyków, a potem te kule wysyłać do rodziny, ale nie sądziłam, że...
Loomer uważa, że, że to powinni być liderzy Partii Demokratycznej. Ona też jest no, tak dumną islamofobką, jest też dumną syjonistką i ma bardzo, bardzo złe zdanie o, o Amerykanach żydowskiego pochodzenia, którzy głosują na demokratów. Powiedziała, że takie osoby powinny od razu umieścić się w komorze gazowej, jeśli to jest sposób jakby ich podejmowania decyzji politycznych i, i zachowania.
Jezus.
E, więc no tak, tutaj mamy pewien taki obraz tego, e, jakie poglądy ma Laura Loomer. Trump podobno już, przepraszam, tylko, że Trump, Trump, Trump już od, od, podobno od roku chciał, żeby ona była bardziej zaangażowana w jego kampanię.
A, nie, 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 no ja tak...
Świetny <laughs> pomysł, w ogóle jakby rok na to, na to naciskał, jego sztabowcy się nie zgadzali, ale teraz właśnie Loomer jednak, no tak jak powiedziałaś, jest widywana z Trumpem cały czas na różnych obchodach. E, też podobno była z nim e, ostatnio, jak on przebywał w Mar-a-Lago, to właśnie z nią. E, Melania Trump siedzi w Nowym Jorku.
I republikanie zaczęli mówić o tym głośno, to znaczy wcześniej właśnie ewidentnie były naciski za kulisami, ale teraz już są bardzo jasne naciski przed kulisami otwarcie.
Tak. Tak, to znaczy republikanie zaczynają, jak widać, <laughs> zauważać, że Loomer ma zły wpływ na Trumpa. Są takie teorie, że to ona mu tak suflowała i tak z nim gadała o tych psach i kotach w Ohio, o których zresztą piszemy więcej w, w newsletterze ostatnim, który jest też zalinkowany w opisie do tego odcinka. No ale właśnie, że to przez nią jako pierwszemu w czasie debaty przyszło na myśl to katastrofalne zdanie o tym, co podobno rzekomo robią imigranci w Ohio. No a sam Trump, pytany o tę Loomer, on odpowiada, że ja nie kontroluję Laury, ona jest wolnym duchem. <laughs> I to jest takie... Ona się też... I dlatego też my mówimy, że ona jest trochę jak obecna dziewczyna Trumpa. Też chwaliła się, że po tym zamachu w lipcu ona była jedną z tych osób, które właśnie były w tym samolocie z Trumpem, a z kolei w tym momencie mamy sytuację dosłownie jak w serialu Sukcesja, że w tym momencie Loomer zbanowano z samolotu Trumpa. Tak jak tę po prostu ostatnią dziewczynę z patriarch rodu w, w Sukcesji. Więc jest to niesamowita saga. Implikacje są po prostu takie, że jeżeli faktycznie Loomer ma wpływ na Trumpa, to on będzie opowiadał coraz dziwniejsze i głupsze rzeczy.
Tak, i to, to na przykład powiedział Thom Tillis, senator republikański z Karoliny Północnej. Tutaj cytat. Laura Loomer to jest po prostu absolutnie wariatka od teorii spiskowych, która regularnie mówi obrzydliwe disgusting garbage, po prostu wyrzuca z siebie obrzydliwy po prostu ściek, który ma na celu podział Partii Republikańskiej i gdyby Partia Demokratyczna miała po prostu swojego człowieka w otoczeniu Trumpa, który tam po prostu by robił Konrada Wallenroda albo tę Konradkę Wallenrodkę, to by nie miała lepszej osoby niż Laura Loomer, jeśli chodzi o, o zmniejszenie szans Trumpa na, na prezydenturę, a konkurencja jest duża, bo jest też J D Vance, pamiętajmy, więc naprawdę tutaj...
Mhm. Ściek, ściek wyrzuca. A właśnie, no J D Vance.
<laughs> O właśnie.
Mamy klip, mamy klip dla was z J D Vance'em, słuchajcie. Ostatnie e, wypowiedzi, które powinny nas bardzo obchodzić, ponieważ są o NATO, ponieważ są o e, sojusznikach, którym jesteśmy jako żywo my. Posłuchajmy.
The leader, I forget exactly which official it was within the European Union, but sent Elon this threatening letter that basically said, we're gonna arrest you if you platform Donald Trump, who, by the way, is the likely next president of the United States.
Był taki przywódca w Unii Europejskiej, zapomniałem, który dokładnie, wysłał do Elona list, w którym groził mu, że trafi do więzienia, jeśli będzie dawał platformę Donaldowi Trumpowi, który swoją drogą prawdopodobnie zostanie następnym prezydentem Stanów Zjednoczonych. W tej sytuacji Ameryka powinna powiedzieć, jeśli NATO chce, żebyśmy dalej je wspierali, żebyśmy byli dobrym członkiem sojuszu militarnego, to dlaczego nie szanuje amerykańskich wartości?
So what America should be saying is, oh, if NATO wants us to continue supporting them, and NATO wants us to continue to be a good participant in this military alliance, why don't you respect American values and respect free speech?
Dlaczego nie szanuje wolności słowa?
J D Vance powiedział po prostu Europejczykom, czyli NATO, że jak chcą, żeby ich Stany broniły przed Rosją na przykład, to mają szanować Elona Muska, mają się pokłonić Elonowi. W jakim świecie żyjemy i dlaczego, dlaczego J D Vance myśli, że jakiś taki argument, który podziałałby na jego, wiesz, jakichś po prostu kolegów z forum, będzie jakkolwiek dobrze odczytany przez o, społeczność szeroką amerykańską.
To Nie wiem, ja trochę żartobliwie wspomniałem o Konradzie Wallenrodzie wcześniej, ale bardzo właśnie mi się podobała <laughs> taka, no znowu, to nie jest po- poważna e, teoria e, internetowa, ale mnie przekonuje, że właśnie J D, bo J D Vance w dwa tysiące szesnastym roku, e, o czym pewnie wspominaliśmy wcześniej, określił e, Trumpa mianem jakby kogoś, kto może zostać amerykańskim Hitlerem.
Mhm.
E, I teraz potem oczywiście jak to, to wypłynęło, został jego kandydatem na wiceprezydenta, to pojawiły się żarty, że tak, ale no on miał na myśli, że to był komplement. E, natomiast może faktycznie jest tak, że J D Vance uważa, że Trump jest po prostu największym zagrożeniem i Hitlerem i on tam działa.
I on tu w wilczy, wilczym szańcu tutaj teraz.
W wilczym szańcu on po prostu został tym kandydatem na wiceprezydenta, tam się przymila, żeby po prostu tą kampanię od środka niszczyć.
I w końcu przyniesie walizkę. No.
Bo też wspomnieliśmy o kotach i psach. Wall Street Journal dokonał naprawdę fajnej roboty dziennikarskiej. Doszli do tego, skąd się zaczął ten, powiedzmy, cały właśnie, no, ta, ta plotka, czy, czy, czy ta teoria spiskowa. Faktycznie było zgłoszenie do policji w Springfield, Ohio, jednej kobiety, która powiedziała, że jej kot został porwany przez imigrantów. I co się okazało? Ten kot się znalazł tydzień później w jej piwnicy. Po prostu sobie wyszedł i się zgubił i został odnaleziony, a i właśnie na podstawie tego jednego zgłoszenia do policji J D Vance rozkręcił całą tą nagonkę.
Pilnujcie kotów wychodzących, słuchajcie. I nie, nie wypuszczajcie kotów, po, po pierwsze, tak.
Nie, nie wypuszczajcie kotów, nie, nie, nie ma...
Bo tak się kończą koty wychodzące.
Dokładnie, nie ma czegoś takiego jak kot wychodzący w sposób, który byłby dobry dla, dla, dla zwierzęcia.
Ale, to, ale stary, ale widzisz ten po prostu efekt, ciąg przyczynowo-skutkowy. Jeden kot wychodzący powoduje, że w tym momencie w Ohio wszystkie szkoły są sprawdzane, czy tam nie ma bomby. Znaczy w Springfield, nie w całym Ohio.
No tak, to jest właśnie robota, robota J D Vance'a, ale, ale wracając do tego, co, co puściliśmy, tego klipu o, o NATO, no to... Cóż można powiedzieć? Kamala Harris, <laughs> bo, bo, bo to jest oczywiście, okej, można powiedzieć to, że to jest jakaś słaba, jakaś pięta achillesowa Trumpa, są te jego wypowiedzi o tym, że nie należy wspierać NATO. Jak rozumiem, Vance tutaj pokazuje takie bardziej podejście, no my będziemy wspierać NATO, ale musimy bronić amerykańskich interesów.
Szereg warunków, prawda?
Tak, tak. I to jest normalna polityka, tutaj realpolitik, możemy wspierać, ale oni muszą dzielić nasze wartości, a nasze wartości to jest po prostu wolność słowa, czyli Twitter, czyli pocałujcie <laughs> Elona Muska i jego, jego tak, w pierścień.
W pierścień pocałujcie.
No, Kamala ma trochę inne podejście do tego, jak powinno, jak Stany Zjednoczone powinny dbać o Europę Środkowo-Wschodnią i wypuściła trzy klipy kampanijne właśnie skierowane do, do, Pols- do Polaków, Polek, Ukraińców, Ukrainek i zwłaszcza myślę, że jednak do, do Amerykanów pochodzenia polskiego, europejskiego i, i wschodnioeuropejskiego. Wysłuchajmy jednego z nich, obejrzyjmy.
Setki lat temu, kiedy ze wschodu maszerowali najeźdźcy, polski wartownik zadął w trąbkę, żeby ostrzec swój naród.
Centuries ago, as invaders marched from the east, a Polish watchman blew his trumpet to warn his people.
Dziś kochający wolność Polacy i Ukraińcy ostrzegają nas przed nowym zagrożeniem.
Today, freedom-loving Poles and Ukrainians are warning us of a new threat. Donald Trump encouraged Putin to attack our allies.
Donald Trump zachęcał Putina do atakowania naszych sojuszników.
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Nie, nie będę was bronił. Raczej zachęcę ich, żeby zrobili, co im się podoba.
But Kamala Harris has heard the trumpet call.
Ale Kamala Harris usłyszała zew trąbki.
She will defend our brave allies for their freedom and for ours.
Będzie bronić naszych odważnych przyjaciół. Za wolność ich i naszą.
Marta, co myślisz o tym, o tym wspaniałym wideo? Albo nie wspaniałym?
No słuchajcie, no, myśmy o tym mówili dużo w poprzednim odcinku, że jest ostra, zacięta walka o głosy Polaków właśnie z tych swing states, o głosy Polonii w Pensylwanii, gdzie jest blisko osiemset tysięcy Amerykanów polskiego pochodzenia, a, a głosy, wybory poprzednie tam się ważyły, ta Pensylwania o czterdzieści albo osiemdziesiąt tysięcy, o ponad dziesięć razy mniej, więc jest walka. I to jest absolutnie naturalne, że Kamala Harris tak robi w sytuacji, kiedy Donald Trump na debacie prezydenckiej nie potrafi dwa razy odpowiedzieć na pytanie, czy chce, żeby Ukraina wygrała wojnę. To jest ważny temat dla Polaków, dla Amerykanów polskiego pochodzenia również.
A na dzisiaj myślę, że to chyba już wszystko.
Zakończyliśmy na mocnej nucie. Słuchajcie, zapraszamy we wtorek, zapraszamy w czwartki na regularne odcinki. Co to będzie? Zapraszamy na wczorajszy odcinek, w którym rozmawiamy o klimacie i o powodzi.
E, subskrybujcie, lajkujcie, przesyłajcie innym. E, będziemy za to bardzo, bardzo wdzięczni.
Pa, pa.
Pa, pa.